Dharma czy dharma to kluczowe pojęcie w hinduizmie i w buddyzmie. Oznacza ono uniwersalne prawo, taki obowiązek moralny czy właściwe postępowanie. W cyfrowej psychologii dharma to dług duszy, który powinniśmy tutaj wypełnić, a wypełnienie dharmy chroni nas przed stratami życiowymi, ale też poprawia czy oczyszcza naszą karmę. Jak obliczamy cyfrę dharmy? Sumujemy dzień urodzenia i miesiąc urodzenia i oczywiście sprowadzamy to do pojedynczej cyfry. I jeśli na przykład twoja dharma to cyfra dwa, dwa generalnie to jest, cyfra dwa odpowiedzialna jest za szeroko rozumiane relacje. Jeśli twoja dharma to dwa, to znaczy, że powinnaś nauczyć się budować takie zdrowe relacje, w których każdy może się rozwijać i wzrastać, że powinnaś się nauczyć dogadywać sama ze sobą i ze swoimi emocjami, a dopiero później z innymi ludźmi. To oznacza, że powinnaś nauczyć się rozwiązywać problemy, a nie ich unikać. To też oznacza, że powinnaś budować dobre relacje z mamą, ale też z innymi kobietami. To też oznacza, że powinnaś budować w sobie takie poczucie godności, wiarę w siebie, taką pewność siebie. To też oznacza, że powinnaś zbudować rodzinę, wyjść za mąż i urodzić dzieci, a dopiero wtedy tak naprawdę otworzą się przed tobą ogromne możliwości realizacji w świecie zewnętrznym. To też oznacza, że powinnaś przestać ratować bliskich. Chodzi o takie nadmierne pomaganie, narzucanie swojej pomocy i dogadzanie wszystkim przyjaciołom wokół. To też oznacza, że powinnaś do, dotrzymywać obiecane słowo, ale też nie oczekiwać od innych, że dadzą ci to, czego po prostu nie mogą ci dać. I ciekawa jestem bardzo, jaka wam wyszła cyfra dharmy. Dajcie znać, a będę o nich mówić w najbliższym czasie.